Siema, jestem Greno, witam was w kolejnym odcinku. Jest ze mną kamerzysta.
Dzisiaj nagrywamy tą zemstę na Rashim?
Pewnie, dzisiaj robimy mu pranka, a dokładnie taką między innymi zemstę i wrzucę go po prostu do rzeki. Myślisz, że się uda?
Mm, prędzej się wkurzy niż się uda.
Myślisz, że się wkurzy?
No.
Co najwyżej on mi zrobi jakąś zemstę albo pranka. Zapraszam do oglądania. Ogólnie widzowie, zapraszam was do lajkowania tego filmu oraz subskrypcji. Najpierw pójdziemy sobie do sklepu, kupić coś tam, a potem wrzucimy go po prostu do rzeki. Z nami oczywiście Rashiego na razie nie ma, bo on nie może wiedzieć, co my mu zrobimy. Ogólnie nadeszła zmiana planów, pójdziemy sobie do sklepu potem, w ramach przeprosin, żeby aż nie był aż tak wkurzony. Także czekamy. Pójdziemy później do sklepu. Idziemy?
No zaraz.
Dobra. Można zaraz się nie chce. No, no.
Siema.
Co tam? Gdzie lecisz? No. Siadasz tu? Czy ja? Nie chcę, nie chcę. Chcesz?
Nie, dzięki.
Co robisz?
Na, na kanał.
Ale coś się pierdolone. Ta ręka z lewej ręki gra w
Na kanał.
Chcesz kogoś, chcesz kogoś pozdrowić?
prawy policzek. Pozdrawiam rodzinę i przyjaciół, nazywam się Darek, kurwa, i mam kurwa jego po sufitem.
Dobra.
Gitara.
Również cię pozdrawiamy. Dobra.
No.
Możemy już iść siema.
Siema.
Będzie zacenzurowane, luźno.
To było dobre.
Także taki koleżka nas spotkał i pozdrawia YouTube. Oczywiście zacenzurujemy to, żeby nie było wiadomo kto to jeszcze się przypruje.
No, to było dobre nawet.
No, było dobre.
No.
Akcja udana. Okej, zostało nam około 50 metrów do domu Rashiego. Także pójdziemy z nim na tą rzeczkę. Do rzeczki jest około 100 metrów, także za chwilę się widzimy.
Już jesteśmy obok jego bloku.
No, jesteśmy już koło jego bloku. Za chwilę wyjdzie. Także zadzwonię sobie po niego. Widzimy się jak wyjdzie. Także ze dwóch. Dobra, bo ogólnie ten debil nie wychodzi, dzwoniłem po niego, ale dalej nie wychodzi, więc trzeba zadzwonić na domofon. W sumie nie wiem, czemu tego od razu nie zrobiłem. Także zadzwońmy sobie do niego. No, siemano, siemano, wychodzisz? Jestem z serwerem. No, jesteśmy na dole. Dobra, to zejdź. Czekamy na ciebie. Zaraz wyjdzie, powiedział.
Ok.
Zobaczymy, jak wyjdzie ten odcinek.
Trzyma? Czego?
Siemano.
Kamerujesz czy coś dzieje?
Ym, no, odcinek mieliśmy nagrywać przecież.
Nie, sobie tak trzymam telefon. Wychodzisz? No, odcinek miał być.
Aha, dobra.
Także, co, już idziesz?
Już? No.
No dobra, to siema.
Siemanko.
Jak oczywiście Rashi zapomniał plecaka z domu i musiał po niego teraz pobiec, także czekamy na niego. Bywa, bywa.
I do tej rzeki go wrzucisz?
E, tu jest rzeka i do tej rzeki właśnie wrzucimy sobie Rashiego. Będzie ciekawie.
No. Kurde, wysoko tu jest. To aż go chcesz tak, tak zepchnąć? Zepchnąć?
No, patrz, easy, co nie? Chyba nic mu się nie stanie.
Mm. No nie wiem.
Najwyżej pojedzie do szpitala, bo coś mu się stanie, proste.
A ja bym ci...
Muszę mu zemstę zrobić, nie?
Ja bym ci radził coś innego.
No co byś chciał? Nie ma nic innego. Do rzeki go wrzucę, proste. Nic się mu nie stanie.
Co? Do rzeki? Jesteś tego pewien.
No tak, do tej, do tej rzeki. No zobacz, jaka piękna.
A jak mi się coś stanie? Do szpitala trafi?
No to pojedzie do szpitala, proste. Ja nie odpowiadam.
No.
Okej, także Rashiego jeszcze nie ma. I mamy tutaj rzekę. Widzisz jaka piękna? No zobacz.
No. O, stąd już będzie najrozsądniej go zepchnąć.
No myślę, że sobie tutaj z nim podejdziemy i go wrzucimy po prostu.
No.
Myślisz, że tu jest wysoko?
Bo schodki to wiesz. No nie, no w schodach to tam jeszcze ujdzie, nie?
Raczej mu nic się nie stanie, nie? Nic się nie powinno mu stać.
No nie. Dobra, to czekamy na niego.
Najwyżej mu się coś stanie, pójdzie do szpitala albo coś, proste. Muszę mu zrobić to w zemstę, nie? Za to, że wygrał.
No dobra. O, już Rashi idzie.
O, jest, jest. Jest Rashi. Nareszcie. Czekaliśmy na niego z około 15 minut. I auto ogólnie jeżdżą, to mnie denerwuje.
Ja to od czego tu robimy?
Eee, a po co byłeś?
Do plecak, po itemy.
A nieważne. Jaka fajna rybka tam jest, idę zrobić zdjęcie. Chodź rybka. O Jezu, spadł mi telefon, e! Pomóż! Spadł mi telefon.
Gdzie?
Chodź tu.
Za kamień?
No tam, pod krętami, no.
Tam?
Leci. Co tam, jak się bawisz?
Kurwa, ty szmato i jeszcze mam...
Nie!
O kurde! Ja.
Okej, także tak się wrzuca Rashiego do rzeki, wszyscy widzieli. E, może chodź za nim szybko, zanim on ucieknie.
Ty, bo no.
Żeby się nie obraził, chodź za nim szybko, biegnij.
Ty obrażony.
Chodź, chodź, chodź. Bo nie można mu się... E, czekaj ty! Gdzie?
No.
E, ogólnie chcemy cię przeprosić, e, kupimy ci coś w ramach przeprosić. Idziesz, czy co?
Dobra, tylko najpierw się przebiorę na chacie.
Dobra, ile ci to zajmie?
Ale ty mokry jest.
Z pięć minut.
Dobra, czekamy.
Ale jesteś mokry.
Ciekawe dlaczego.
Ej, dlaczego jesteś mokry?
Ty, może mu jeszcze jednego pranka jakiegoś zrobimy. Co ty myślisz na ten temat?
Co? No nie wiem, nie wkurzy się jeszcze bardziej. Widziałeś, jaki już był wkurzony.
Dawaj, zrobimy mu. Pójdziemy do sklepu, kupimy jakąś kolę albo coś, coś żeby się kleiło i go oblejemy tą kolą.
Myślisz, że się po co nie obrazi, nie pójdzie do domu?
Co ty? Jak się obrazisz, to trudno. Damy radę, myślę.
On już prawie, on już prawie poszedł do domu, nie?
No, myślę, że za 5 minut przyjdzie około. Jak się przebierze. Ale jeszcze go oblejemy, więc będzie dobrze.
Ja pierdolę. W ogóle po co mnie wpychałeś do tej rzeki?
Nie wiem, bo w sumie za ten challenge, co wygrałeś ostatnio, to musiałem zrobić ci jakąś zemstę, no.
Aha. Tak, to jak będziemy robić jeszcze jakieś challenge, to też y, ty mam ci prawo wepchnąć, jakbyś wygrał.
Nie, ty nie masz prawa.
No, no.
Ty masz coś innego możesz zrobić. Ja ci zrobiłem słaby. Spoko, luz. I tak ci kupię zaraz coś wodę. No wodę ci kupię, no.
Dobra, niech, niech już będzie. Po przyjacielsku ci wybaczam.
Jest. Tak ma być. Zaraz ci ją podaruję. Ogólnie cieszysz się, że ci ją kupiłem?
Ta bardzo.
A, to dobrze. Odkręcę ci ją. Czekaj, odkręcę ci, żeby było łatwiej.
Daj. Muszę, muszę jeszcze raz.
Tutaj, bo to jest gazowane. Gazowane to jest.
No.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co ty robisz?
Oblałem cię! Nie dostaniesz żadnej wody!
Za co? Serio? To jest takie śmieszne?
Nie dostaniesz żadnej wody.
Weź, weź. Kurwa, ja, ja ci wybaczyłem, a co ty mi robisz?
Chcesz tą wodę czy nie? Chyba... Chyba za bardzo się obraził pan Rashi.
Yy,
No ale no cóż, prank się udał.
przegiąłeś trochę.
Bynajmniej on dostał focha. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Myślisz, że się obrazi?
Yy, I to bardzo.
Dobra, przeprosimy go bardziej. Mam nadzieję, że się wtedy uda go pogodzić, bo inaczej to będzie źle, ale przeprosimy go. Oczywiście za nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku na moim kanale. Pa.
Nie, nie idziemy za nim?
E, Nie, chyba nie. On chyba do domu ucieknie.
Tak?
Ważne, że się prank udał. Siema.
No dobra.